Oto trzech muszkieterów. Spierdoliliśmy właśnie z Zachanu. Powiedzieliśmy, kurwa, pierdolimy takie coś.
Chuj im w dupę.
I właśnie zwiedzamy sobie nasze piękne krajobrazy. Piękne tutaj wille stoją, o zobaczcie.
Do domu.
Coś pięknego, to naprawdę są porządne chałupy.
Do domu 30 km.
Do domu się zostało około 30 km, ale to myślę, że...
Damy radę.
O, tu krowy.
Na krowie pojedziemy.
Właśnie kolega miał pomysł, że na krowy, ale chyba jednak się rozmyślimy. Ale przynajmniej tak to wygląda, taka dróżka, no. Tak jak mówię, około 30 km, no. Nie jest źle. Tu mamy ten, to jest hotel pięciogwiazdkowy.
A zaraz przystanek im pokażesz.
O, i teraz pokażemy tak naprawdę, jakie są u nas przystanki w Polsce. Tak, to wszyscy mówią tu.
A ten jeszcze chuj, ten poprzedni, kurwa.
Wszyscy w rządzie mówią, że to niby Polska taka unijna się zrobiła. Gówno, prawda, przyjedźcie tutaj.
Ten jest chyba murowany, ale tamten jakbyśmy zagrali.
No.
Tamten był zajebisty, kurwa. W dziurze, kurwa, jak tam też podajesz, tam kurwa, zaraz przystanek, to
Idziemy 10 km do tego sklepu.
Przyszliśmy 10 km, ze zero sklepów, nic. Jeden na 15 km, ale to bardzo drogi.
Tu nad przy dupą czekają.
Tam jakieś amstafy się odzywają. Lepiej nie podchodzić.
O, i zbliżamy się do przystanka. Jeden.
I zbliżamy się do przystanka.
Ciekawe, jaki rozkład jazdy, nie?
<laughs>
Fotografujesz rozkład jazdy.
nie znam domu.
Autobus widmo, kurwa.
No i pięknie, tak właśnie. I tak to właśnie wygląda. Nasze piękne unijne przystanki.
A naprzeciwko krzyż, żeby się pomodlić, żeby autobus przyjechał.
Tutaj o, w razie czego, gdy za długo się czeka, można pacierzkę, zdrowaśkę odmówić. To tam krasnale można kupować.
O, zobacz, skrzydlamy.
Zobaczcie, tak to o tutaj dach ładny.
Patrz, kurwa, ciuchy na przebranie, ciuchy na przebranie.
Kurwa. O, mamy już, szefostwo zadbało o to, żebyśmy się...
O, nasi byli.
Szefostwo zadbało, żebyśmy się przebrali.
Ale rozkładu nie ma.
O,
No, ale składu nie ma. Także...
Masz nawet miętusa.
O. No nie, ruszamy dalej. Przed nami jakieś pip, 38, pip, przecinek, pip, 69 metrów.
Patrz, jak góra ładnie wygląda, zobacz.
Góra piękna, jest taka góra lodowa, wiecie? Jak tam się wdrapiemy, to będziemy praktycznie jak w Zakopanem, kurwa, na
pokaż ten dom na zadupie,
Giewoncie, kurwa.
Giewoncie.
kurwa, pokaż ten dom na zadupie.
Coś pięknego, tutaj o. Są naprawdę poważne, kurwa, poważni biznesmeni tu mieszkają. Nie ma się co śmiać, bo to kurde...
Tutaj rośnie sama zeta.
Tutaj, kurwa, plantacja, kurwa, marihuany. O, jakie drzewo wielkie wyrosło. Jedno, drugie, trzecie. Kurwa. Naprawdę jest pięknie. Pierwszy raz w ogóle, no pierwszy raz w życiu
Pokaż, jakie drogi, kurwa, wyremontowane.
Pierwszy raz w życiu w ogóle, kurde, przeżyję taką przygodę życia normalnie. Czyli, kurde, Pomieczyna. Na Biedoły, 38 km.
Tego jeszcze nie grali. Nasze drogi piękne.
<coughs> Samochód żaden nie jeździ.
Miał być asfalt położony przez kurwa Chińczyków. Dali za mało pieniążków, Chińczyki spierdolili.
Poukładali, kurwa.
Kotów im zabrakło, kurwa.
Jo.
Poukładali z odpadów, kurwa, już
Tam mieszka ten prezydent kurwa. Tam mieszka Obama. Tam mieszka Obama. Tutaj kurwa wynajmuje kawalerkę kurwa.
Roman z Wejherowa.
No i ten jeszcze Andrzej Lepper jeszcze te pamięci jak żył tutaj zajeżdżał. To jest taki zastój. Zastój kurwa, nie zastój, tylko kurwa zajazd. No właśnie. Tu można sobie na grzyby pójść. Proszę bardzo, pach. Ciach, no i przynajmniej na górę.
Tylko taka mała, nie?
Spotykamy się za 3 godziny, jak przyjdziemy tą wioskę. O. I tak by to wyglądało, no nieźle, no nieźle, naprawdę jest pięknie. No, będę miał to dzieciom pokazywać.
Samochód, chłopaki, od kilometra.
Jedzie pierwszy samochód, który chyba mijamy. Nie no, jakieś tam mijały, no ale...
No już chyba czwarty.
Chyba czwarty. I naprawdę za 40 lat dzieciom pokażę to nagranie. Tutaj macie, oglądajcie. Co ja piękną historię w życiu przeżyłem. Pierwsza się tak czuję. To czuję się, jakbym był w jakimś transie normalnie.
Koda? A tam gada.
Jo.
Jedzie samochód, jedzie!
Jedzie pierwszy samochód, zobaczmy jak śmija, kurwa. Jep, poszedł. Ale pędzi.
Kurde, z Gdańska, nie?
Gdańsk jakiś kutas. Tu kolejny piękny dom, naprawdę są ładne, ładne domki. Tak tylko może z pozoru wyglądają, ale naprawdę. Dobra, nie chcę mi się gadać, powodzenia, do widzenia.